No poważnie? Serio? Ja p***. No dobra, rozpoczynamy tak zwane szczęście domino. Po prostu, rozumiesz to? Ja to czuję po prostu gdzieś tam z tyłu.
Ale jesteśmy na naszym prywatnym.
A mają tam taki fioletowy trunek?
Nie, kościoł. No wiedziałem, no. <laughs> Ja p***.
Ale byłoby fajnie.
Dość.
Kurwa, co się stało?
A co robi pu- A, a pułapka, że jak bezludna wyspa i zostaniesz uwierzony, nie będziesz mógł się ruszać przez trzy tury.
Co się działo?
A, czyli to działa tak samo, tylko że...
Pierwszy raz pierwszy jestem. Nice.
Nie.
A co to za miedziaki jakieś?
Ja wolę, wiesz.
Na tej mapie to jest.
Jaskinia krasnoludów.
Jaskinia kurw.
Górski bastion. O chłopie. <clears throat> Daj to.
No to, to moja lokatorka ma też takie Monopoly, tylko że z Wiedźmina.
Mech. Wszystko prócz...
Myk.
Halo, halo.
Wszystko prócz.
No tak.
Woda?
A widziałeś tą Ellie z serialu z The Last of Us?
Powietrze?
Nie, nie widziałem.
Ja pierdolę, chłopie.
Ogień, ziemia.
Ona, ona ponoć zrezygnowała z tego serialu i dobrze. Ludzie taką bekę cisnęli, ona wyglądała jak ten Buzz Astral, a nie ta Ellie.
A chuj. <laughs>
Tak.
O, szedł do stajni.
Jesteś...
Nie!
Brawo!
Płać pan.
Nauczyłeś się czegoś ode mnie.
Kalgon, mogę za tobą nie łazić, teraz na mnie poszło.
Ja pójdę się na się myć. Wrócę później.
To z nami zagrasz.
A, czy mogę odinstalować to, dobra.
Ty!
<laughs>
Kuźwa!
<laughs>
Na pewno nie chciał od razu odinstalować.
Kurwa, co ja będę się odzywał? Jak Nero będzie grał, to ja to pierdolę, kurwa.
A pierdolę.
Ale w dole czy w stodole?
O, no płać, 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 płać.
O! O!
Pier pierdolisz się w stodole?
Które miasto oddasz? Które miasto oddasz, co?
Tak, Zolo, a co?
Czemu ja tak mam mało, tak mało kasy, albo wlazłem w gówno?
A, idę w G T A, pierdolę.
Widziałeś kiedyś diabła,
A.
Czy ty właśnie o ty chamie?
który się pierdoli?
A żebyś wiedział. Te, powiedzmy, Włochy są moje. Znaczy, to są elfickie lasy, kurwa.
Nie.
Włochy to są też pod pachami.
<laughs> Nie tylko pod puchami.
No nie tylko.
<laughs>
Uff, całe szczęście, że tu nic nie było.
Penis.
Port. Wiadomo czego, wiadomo
A, pierdolę.
Teraz zrobię zdjęcie.
czego wort.
I myk zdjęcie, kurwa. Konfidencie.
No i mi zajęło, a tylko jedno miałem, ale ham.
Boję, bo się martwię. A co się
O, no, a, bo ja tu miałem monopol, mam to, dobra. Teraz, żeby się nie...
Monopol.
No i chuj.
Na zewnątrz mróz, lecz mi to nie przeszkadza, bo ciepły strój. Osób doków Balenciaga.
Co by tutaj...
Co by tu dzisiaj spierdolić?
No.
Mm, Komu szczękę wypierdoli?
Eh.
O ty kurwa kondomie.
W chuju to wsać.
Eh.
Czekaj. No masz.
A te na dwa fronty lecą z kubańce. Eh.
Pamiętaj, że liczba pomidorów jest ograniczona.
Wiem.
Serio? Wow.
No, masz tutaj takie wiaderko z dołu, takie z balonami.
No gdzie się wjebałem? A zresztą nieważne.
W sensie razem mam.
Jak później chcesz dorzucać, to musisz płacić za więcej pomidorów.
A mi się wasz. A, kupił to. O ty kurwo.
<laughs> No co, ty mi zajebałeś, ja tobie też.
Nie przeszkadza, bo
Cybulko nie.
Teraz nagle dubletów nie chcę
ciepły strój
O ho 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 ho
robić, no patrzcie. A!
osób dogów
ho ho.
O Jezu, głowę dostałem.
Balenciaga.
I co, warto było?
O, słońce wybrana, duchy na podłodze nie przeszkadza.
Warto było?
To nie. Czemu to nie?
Usterka znika Warszawa.
A to, to mi się nie przyda i to mi się nie przyda.
Seba by sobie do tego pasowało?
Co?
Rot.
To mi się nie przyda. Dobra.
Co?
Rota.
Rota?
Rota.
Jeszcze jakbyś na, na ten niebieski wszedł. Ten za skromne jeden przecinek jeden miliona.
Kurwa, gdzie mój kursor? Tu. Myk, patrz jak się to robi. Myk kupuję, bo mnie stać.
No i chuj, no i cześć.
No i chuj, no i cześć.
Myk, kurwa.
O, no serio. A tam nic nie było. O kurwa.
Chyba nie to.
No nie to.
O nie. Au, au, au.
Uuu, ała.
Dzięki. Przyda się.
Pierdol się.
Jeszcze mam kurwa gardło nierozgrzane i te ile robienie tak dalej nie jest
Hop, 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 hop. O kurwa, co mi się stało?
W pułapkę się żeś pierdolił.
fajne.
A, bo ja to sprzedałem.
Nie, w pułapkę się wjebałeś.
Najpierw Szymon trzeba było gardło dobrze rozgrzać, wtedy lepiej to idzie.
To był cały niecny plan.
No serio?
O, to to! <laughs>
Nie.
A, hmm.
Nie. Ani się waż.
He.
Tak,
Co?
Co?
zrób to. Zrób to!
Nie.
Myk!
Kurwa.
A ty, chamie.
Ej, to, ej, uratowała mnie ta pułapka, kurwa, przed zapłaceniem. Zajebiście.
Tak.
Ej, zajebiście.
Ta pułapka jest jednak chujowa, ona ratuje, kurwa, przed płaceniem.
Ej, wpytę.
Jak zostawiasz.
Wpytę w takim razie, kurwa, człowieku. To ja zrozumiem już
Ja zostawiłem, myślałem, że tego sidła będą, a kurwa wszedł na moje pole, pułapka go wypchnęła i nic nie zapłacił.
Takie coś to ja rozumiem.
No ja pierdolę, to jest chujostwo.
Czyli pułapka się okazała lepsza niż cokolwiek inne.
Pułapkę trzeba stawiać na tanich polach.
Later.
<laughs> O!
Wow. I myk, bankrut. Jak zwykle.
No są to było za przy...
Mógłbym jebać tą grę.
Ale żeś go doładował teraz, niedobrze.
Tyle chciałem powiedzieć.
Nigdy przyjęte.
Jesteśmy sąsiadami.
<laughs>
No, trzy imperia w Chinach. Kolonie stworzyły.
O nie, Cfel bierze Nowy Jork.
Jak on zapierdala w ogóle, co z nim jest nie tak?
Tego typu.
Uuu.
Aha.
Kur...
No kurwa, co jest z nim?
Mogę go skikować, jak chcesz.
To się skikuj.
<laughs>
To poczekamy jeszcze. O, wszyscy czterej obok siebie. Fajnie.
<laughs> Pod ścianę wszyscy.
Dobra, kikuję cię.
<laughs>
O!
Sam się kikuj.
O!
O nie.
O, jak mi przy- nie przykro.
<laughs>
O nie. Ej, czemu ja?
Czemu? Ale mogłeś Nowy Jork, mogłeś Nowy Jork mu sprzedać, przecież to większy rzut na dupę.
Co ja zrobiłem?
Mogłem, ale ja chcę Paryż.
No. A ty chcesz Paryż.
<laughs>
Serio wyspa? Ja pierdolę, no.
Wyspy są opłacalne.
No bardzo.
No.
dwadzieścia pięć ka? Nie no, chłopie.
No ale po czasie się to wrzuci tak. Jak masz więcej niż jedną, to są więcej warte.
Jesteś czarny, ale to ja bardzo wierzę.
O nie.
Dwa.
czterdzieści pięć ka.
O nie.
O kurwa.
O!
O.
Ouch. To zabolało.
O, Lyon, a to fajne.
A mogłem rzeczywiście ten Nowy Jork pierdolnąć.
Przecież ci mówiłem o tym. Ale chciał Paryż, kurwa. Pazerny. Widzisz, chytry traci dwa razy.
Zachciało mu się to w Francji jechać, tam gdzie śmieci dużo.
Sam jesteś śmieć.
<laughs>
O.
Mój to śmieci.
O, jaki hotel. <clears throat>
No nie no.
Zabolało po kieszeni.
No, dostałem.
O nie.
O, ho, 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 ho.
O, o, o.
Oho.
Ho, ho. Ho, ho.
Szkoda, że mnie nie stać.
No trudno.
Szansa na sukces.
Teraz trzeba przegłodować.
Jerry teraz wypierdoli wszystko na Warszawę i dziwki.
O nie, podróż. To
O tak.
Oj.
muszę wszystko zmienić. A po nic.
Domino wywali testo na Warszawę. Chociaż Warszawa jest najmniej opłacalna.
Nie no.
Warszawa masz małą statystykę, że ktoś tam depnie.
Ale jednak.
Już!
Nastawię.
Najlepsze miasta, które się opłaca, dziękuję, to jest Rzym, to jest Lyon albo Paryż, Sydney oraz Las Vegas. To są pola takie najczęstsze.
Are you sure?
Tak.
Ja.
A mógł zrobić w Hongkongu.
O kurwa.
Mógłby ktoś łaskawie stanąć na moje pole?
Kurwa moje pole.
<laughs> O, ty to masz, widzę, dużo kasy, no.
No. Kurwa moje pole.
Nieposionym, ej! <laughs>
Nieposiony. Rozum jak matka.
Rzucę kostkami.
Co, myślisz, jak kostkami rzucić jak rudy?
<laughs>
Kurwa moje pole.
Czekaj, jak to było?
Miotlami rzucę?
O nie.
O!
No.
O nie.
O!
<laughs> No nie.
O!
Ej, czekaj, nie.
Jak? Podobają ci się ustawienia wstępne?
Czekaj, ty upo... Ja nie, nie będę ostatni!
<laughs>
To się nie zapomina zmieniać ustawień.
W dupie masz.
Czekaj.
Jak to nie masz? Masz dużo miejsc do wyboru.
O nie, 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 nie.
A pójdę sobie do Warszawy.
Jedziemy tutaj po mieście, wow.
O! Możesz mi podarować coś. Na przykład tutaj możesz mi podarować.
Czekaj, kto ma tutaj?
Zawsze to zgaśnie moje serce na zawsze mróz.
Niebieski, niebieski.
Lecz mi to nie przeszkadza, bo mam ciepły strój.
No żółty jest po to, że Kalgon żyje.
Osób to Balenciaga, uuu.
A, masz. Co mi szkodzi? Proszę bardzo.
A Wader
Święty
Co, to Madryt?
ciągnie piłka.
tutaj dostał przerwę.
O nie!
O!
Widzisz? Widzisz? Wie, ja wiedziałem, żeby ci dać.
Szymon, jest zadanie dla ciebie.
<laughs>
Co?
O, podoba mi się ten Paryż.
Szymon, mam dla ciebie misję.
Jaką?
Jak zakończymy rozgrywkę, masz na tydzień przerwę dla Nera dać.
Co by tu sprzedać?
Co?
Hmm.
Co jest, kurwa?
Automatycznie tam. Co jest?
<laughs> Wszystkie miasta nagle. Nawet to, które ci
Z
<clears throat>
podarowałem.
powodem chuj ci w dupę.
Weź użytkownika Neru na przerwę.
No ty, no ty Żydku. Nie po to ci dałem miasto, żeby się sprzedał teraz.
Ale nie teraz, po rozgrywce.
I to automatyczne, wiesz akurat.
Jednak dla debila masz dać.
Jakiego Chińczyka?
Dla debila.
No tego Chińczyka, co nim gram. A kurwa!
O, a to... A to...
To jest Chińczyk?
Chińczyko ja.
Nie, ale tak wygląda.
Albo możesz dla dwóch.
No jaki kurwa?
O chuj, bo!
Jaki kurwa chuj?
Co?
Czemu on to odkupił?
No nie.
Bo może.
Mój Lyon. No serio?
<laughs>
Znowu szansa, ja pier... Wiesz co? Pierdol to.
A, nie!
O, o.
Wiesz co? Pierdol się.
Nie, dopiero je kupiłem. A nie.
Jest
A to chuj tam z Paryżem.
Balenciaga.
Trzeba się odkuć. No to po chuju się odkuję.
No cudu
To dwa kafle.
A...
Balenciaga.
Majątek.
O nie. Nie chcę tego.
Gdybyście wiedzieli, jak ja teraz siedzę.
No.
No czy, czy ja mogę trafić coś innego niż pierdoloną szansę?
Kutas.
Jakieś miasto może?
O, zniżkę masz.
Kurwa jebane.
Może być. Nie, nie obrażę się na pewno.
Nero, chcesz coś powiedzieć? Karol, chcesz coś powiedzieć?
Oj, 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 oj.
Karol,
No i go wydoiłeś.
chcesz coś powiedzieć?
Eee, Cyber to śmieć.
No.
Mhm.
Teraz moja kolej.
Proszę państwa, o, proszę państwa, o, proszę państwa, chińskie hegemonium.
No pewnie.
老天保佑，金山银山强如有。
To jest właśnie to, o czym mówiłem.
Fuck this.
Kurwa, mać, muszę się
Nie.
Spełniło się.
odsunąć.
Pierdolę, nie chcę.
Co mówisz o Krakowie, Kalkon?
Co?
Spełniło się.
Co mówisz o Krakowie? <laughs> Że tam nie wpadają?
Jest! Jest!
Ja mówię o Warszawie, a nie o Krakowie.
Wygrałem! Kurwa! W końcu.
Stało się.
<laughs>
Teraz ustawienia dobrze tym Kalkon.
Szczerze to ja, szczerze ja nie wiem, czy ja chcę <laughs> grać dalej już.
O mój Boże, panowie.
Ja nie.
Mi się nie chce już w to.
Proszę państwa. No.
Ja wychodzę, mam dosyć.